Wieści w sprawie Strasburgera nadeszły w samo południe. Uradowany ogłosił, żyć się chce. Karolowi Strasburgerowi zdecydowanie udzieliła się pogodna aura minionego weekendu. Pogoda dopisywała, świeciło słońce, a uradowany aktor przekazał w swoich mediach społecznościowych szczęśliwy komunikat. Wieści związane były z niespodzianką, za którą podziękował Aleksandrze Grysz. O co chodzi? Karol Strasburger przekazał wieści w samo południe. A jednak. Karol Strasburger od ponad 3 dekad prowadzi uwielbiany teleturniej. Jako gospodarz Familiady cieszy się ogromną popularnością i sympatią wśród telewidzów. Gwiazdor słynie jednak również ze swojego aktorskiego talentu, który przez lata działalności zdążył zaprezentować w wielu kultowych już produkcjach. Do takich niewątpliwie zaliczają się Noce i dnie z legendarną Jadwigą Barańską. Wspomniany film świętował niedawno swoje 50-lecie, co uczczono w wyjątkowy sposób. W Kaliszu zorganizowano wielką akcję, podczas której odtańczono słynny walc Barbary. Na wydarzeniu pojawił się także Karol Strasburger, który na scenie uklęknął i wręczał zebranym tam kobietom kwiaty. Uradowany Strasburger udostępnił nagranie na swoim facebookowym profilu. Materiał został przygotowany przez redakcję Pytania na śniadanie. Karol Strasburger miał wyjątkowy powód do radości. Właśnie się pochwalił. Dzień dobry wiosennie. Powiem wam, że uwielbiam takie poranki, w których wita nas piękne słońce. Żyć się chce. A jeszcze do tego taka oto miła niespodzianka od Pytanie na śniadanie i Aleksandry Grysz, napisał prezenter, zapraszając przy okazji na najbliższe wydanie Pytania na śniadanie. Do postu było oczywiście dołączone wspomniane nagranie z programu śniadaniowego. Można na nim zobaczyć nie tylko relacje z obchodów 50-lecia Nocy i Dni zorganizowaną w Kaliszu, ale także komentarze prowadzących. Aleksandra Grysz podsumowała tam Karola Strasburgera jednym słowem. Amant. Prawdziwy amant, mówiła. Prezenterka, która w studiu rozmawiała z Katarzyną Dowbor i Filipem Antonowiczem, zaznaczyła, że serdecznie zaprasza gospodarza Familiady do swojego programu. Oczywiście zapraszamy też do nas pana Karola, żeby tutaj odtańczyć to razem, mówiła.
Jak myślicie, czy Karol Strasburger skorzysta z zaproszenia?